Jeżeli borykasz się na co dzień z niewyspaniem i jednocześnie masz zaburzoną gospodarkę cukrową, a co ważne, źle zbilansowaną dietę, bardzo często bogatą w cukry czy węglowodany, no i oczywiście właśnie sen plus brak tej diety, brak unormowania. No i co jest ważne, bardzo często źle dobrana pielęgnacja powodują to, że możesz mieć problemy właśnie z obrzękami o poranku. No i oczywiście my Wam pomożemy. Przede wszystkim skupię się na tym, jakich składników aktywnych powinnaś poszukiwać, bo bardzo często taka skóra przede wszystkim ma poszarzały kolory skóry, ale jednokrotnie boryka się również z przebarwieniami. No i co jest bardzo ważne i też mega dokuczliwe, to to, że budzimy się i mamy taki poszarzały, matowy koloryt skóry. No i ona faktycznie no zupełnie inaczej wygląda, kiedy się wyśpicie, kiedy macie dobrą dietę, kiedy tak naprawdę macie idealne nawodnienie, ale tych ideałów, uwierz, nie ma tak na co dzień, więc musimy po prostu sobie taki plan działania wymyśleć i dzisiaj przede wszystkim taki dla Was stworzę, bo jednocześnie pokażę Wam pielęgnację, która będzie, myślę, że no, fenomenalnie działać na Waszą skórę, bo faktycznie ona będzie wyglądała na wyspaną. Troszeczkę może czasem oszukamy, ale pielęgnacja bardzo w tym pomaga. No i niejednokrotnie, często przed makijażem, możemy kilkoma trikami się wesprzeć. Więc dzisiaj oczywiście o tym na kanale. Aby zredukować obrzęki, pamiętaj o chłodnych kompresach. Przede wszystkim te produkty mogą śmiało zamieszkać u Ciebie w lodówce, aby zaraz po wyjęciu mogły ochłodzić i zredukować obrzęki na Twojej skórze. Co jest bardzo ważne, są to produkty, które natychmiast dadzą Wam ulgę, dadzą Wam efekt. W związku z tym możecie postawić właśnie na na przykład hydrożelowe maski w płachcie. Ja mam tutaj swoich ulubieńców, czyli Agave Cooling. I tutaj przede wszystkim znajdziecie ekstrakty, które bardzo ładnie redukują obrzęki, ale nawilżają skórę i również działają odmładzająco. Także ta pierwsza może iść również w parze z płatkami pod oczy, także koniecznie zobaczcie, czy są dostępne na LaRose. Natomiast marka PETITFEE wypuściła również złotą maskę w płachcie, która nie tylko zawiera złoto, ale również regenerujący śluz ze ślimaka. Przepięknie chłodzą, przede wszystkim obejmują bardzo duży obszar Waszej skóry twarzy. Bardzo często mówicie, że to jest właśnie księżyc w pełni, także takie maski zredukują obrzęki, wygładzą skórę, działają dodatkowo odmładzająco i chłodzą. Zapas masek w płachcie jest zrobiony, także pokażę Wam jeszcze jeden sprawdzony trik, z którego ja również korzystam i on obejmuje również okolice ust. To są takie przyjemne maski hydrożelowe, które nakładamy na skórę pod oczami, mają bardzo dużo esencji, a jednocześnie są wykonane z grubego hydrożelu. W związku z tym bardzo długo trzymają ochłodzenie. Tutaj, jeżeli pojawią się faktycznie duże obrzęki, to te płatki pod oczy, jak i taka maska na usta fantastycznie to zredukują. Ja niejednokrotnie obudziłam się właśnie z obrzękami w okolicach ust. Nie wiem, od czego to jest zależne, bo jem bardzo mało słodyczy, nawadniam skórę, ale czasami mam wrażenie, że mam takie bardzo wypukłe usta, co nie wszystkim przeszkadza, ale możecie sobie ochłodzić tą skórę, a poza tym ta esencja zawarta właśnie w tych maskach bardzo ładnie nawilża usta, więc to jest kolejna taka ciekawa opcja, z której myślę, że warto skorzystać na wyjazdach, zabrać na przykład do hotelowej lodówki, czy po prostu trzymać zawsze pod ręką w domu. Także maski w płachcie I takie dodatkowe gadżety. Ja wiem, że bardzo lubicie płatki pod oczy, niejednokrotnie są Waszym ratunkiem podczas redukcji obrzęków, ale jednocześnie wykonaniem makijażu, ponieważ ta esencja bardzo mocno nawilża skórę pod oczami i też ja Wam polecam taki patent, nałożyć sobie krem pod oczy i dopiero później płatki pod oczy. To jest mój sprawdzony sposób, który tak naprawdę niejednokrotnie uratował mój makijaż i faktycznie tą skórę wygładza. To jest też cudowne ukojenie wieczorem. Pokażę Wam płatki, które lubię, a nawet bym powiedziała, że uwielbiam za ich grubość, za wielkość. Jednocześnie ciekawe rozwiązanie, dodatkowe rozwiązanie, które znajdziecie w środku opakowania, czyli takie wstawki, które możecie sobie przyłożyć po prostu w okolicy nosa, w tej naszej bruździe, gdzie bardzo często skóra jest taka mało elastyczna, ona się bardzo często marszczy. No i same płatki hydrożelowe są fantastyczne, ponieważ są przede wszystkim, tak jak Wam wspominałam, grube i duże. One troszeczkę mi przypominają wkładkę do butów, ale mamy w składzie niacynamid, który przepięknie rozświetla, redukuje obrzęki, no i co jest bardzo ważne, mocno nawilża, no i niejednokrotnie walczy z przebarwieniami, czy też po prostu działa odmładzająco, bo jest antyoksydantem, ale śluz ze ślimaka również jest antyoksydantem, regeneruje skórę, odmładza, także mamy tutaj połączenie naprawdę dwóch topowych i jednocześnie bardzo potrzebnych składników aktywnych dla Twojej skóry. Ja bardzo lubię te płatki i już nie liczę, które to moje opakowanie, ale wiecie, że zawsze z doświadczenia Wam polecamy produkty, czyli te, które stosujemy w swojej pielęgnacji i również chcemy, aby pojawiły się w waszej. Dlatego też kolejna polecajka nie będzie absolutnie zdziwieniem, ale jednocześnie może być dla Was nowością, ponieważ pokażę Wam płatki z okrą. No i co jest bardzo ważne, tutaj mamy peptydy w składzie, które jak wiecie nawilżają, ale też natychmiast wygładzają i długofalowo to robią. W związku z tym regularne stosowanie gwarantuje Wam redukcję obrzęków, wygładzenie skóry i odżywienie jej, ale to nie są takie zwykłe płatki pod oczy. Oczywiście możecie je rozdzielić. Ja sobie też zawsze przygotowuję taką porcję już rozdzielonych płatków, ponieważ macie zarówno pod oczy wersję, ale uwaga, tutaj możecie zauważyć, że te płatki są okrągłe i co jest bardzo ważne, duże. W związku z tym ten obszar na przykład na czole, gdzie bardzo często on puchnie, jest tutaj skóra przesuszona i też się mocno marszczy, to właśnie okra zapewni Wam regenerację, odżywienie, a na skórze pod oczami i też właśnie w okolicy między nosem a naszym policzkiem i wargą zredukuje obrzęk, który bardzo często nam przeszkadza i tutaj też po prostu nam się waży podkład, skóra jest przesuszona, także te płatki mają bardzo dużo zastosowań. Ja je uwielbiam, także mam nadzieję, że Wy również je pokochacie. To jest film tak naprawdę od kobiety dla kobiety, ponieważ chciałabym, żeby na kanale LaRose pojawiały się polecajki, które są z życia wzięte, czyli borykamy się na bieżąco z przesuszoną skórą, ona się często podrażnia, tej pielęgnacji jest dużo, nie wiemy co wybrać, a w związku z tym, że my je stosujemy, Zauważamy pewne zmiany, zauważamy działanie, możemy Wam o tym tutaj opowiedzieć. Także to jest kanał bardzo kobiecy i jednocześnie jak macie swoje spostrzeżenia na temat różnych produktów, niekoniecznie takich, które pojawiły się w filmie, koniecznie dajcie znać. Która boryka się z obrzękiem, opuchlizną, ma poszarzałe kolory skóry i jednocześnie ma przebarwienia. Bardzo często potrzebuje peelingu, ale nie polecam Wam mechanicznego, ponieważ sama z takiego nie korzystam i uważam, że te peelingi śmiało zastąpi dobry peeling kwasowy i jeszcze zauważycie lepsze działanie, ponieważ skóra nie będzie podrażniona, ona będzie delikatnie złuszczona i pokażę Wam nową markę, która pojawiła się na LaRose z uwagi na to, że ma fantastyczny skład, ale też bardzo delikatny dla skóry, ponieważ tutaj mamy 10% glukonolakton, który wykazuje, uwaga, działanie złuszczające, ale bardzo ładnie nawilża skórę i jednocześnie wyrównuje ten koloryt. Mamy dodatkowo ekstrakt z papai, który również złuszcza skórę, bardzo ładnie ją rozświetla. Także moim zdaniem jest to bardzo przyjemny peeling kwasowy, ale nie mylić tego z takimi produktami podrażniającymi, że te kwasy po prostu będą Was piekły, będą nieprzyjemne na skórze i będą później po zmyciu dawały takie uczucie ściągnięcia. Nie, absolutnie nie. Skóra właśnie będzie piękna blasku, będzie rozświetlona i to na pewno, uwaga, zauważycie też na drugi dzień, o poranku, kiedy wstaniecie i ona po prostu będzie wypoczęta i jakby się dobrze wyspała. Także de facto tak działa pielęgnacja, ona pomaga. Jeżeli się wyśpimy, nawodnimy i jednocześnie unormujemy dzięki diecie gospodarkę cukrową, to niejednokrotnie zauważycie, że to tworzy synergię. A właśnie pielęgnacja jest kluczowa, a jednocześnie uzupełniająca to, co zrobicie dla siebie. Oczywiście dam Wam szybkie rozwiązanie. Maski w płachcie, płatki pod oczy to jedno, natomiast często bardzo lubicie rozwiązanie w postaci kremu pod oczy. Ja również mam taką polecajkę, ponieważ sama go stosuję i jest to krem, który bardzo lubię, niejednokrotnie do niego wracam. Natomiast ja wiem, że Wy bardzo często potrzebujecie coś na zasadzie korektora, coś, co rozświetli Waszą skórę pod oczami, ale nie chcecie ciężkiego kosmetyku, to właśnie Bright Now od marki Resibo będzie fantastycznym rozwiązaniem. Dlaczego? Tutaj mamy przede wszystkim kofeinę, która niejednokrotnie jest zbawieniem właśnie, kiedy macie problemy z obrzękiem i opuchlizną. Mamy skwalan, który przepięknie nawilża, no i oczywiście witaminę C pochodzącą ze śliwki kakadu. Więc duże rozświetlenie, moc antyoksydantów, a dodatkowo ta poświata kremu, która pod oczami wygląda przepięknie, rozświetlająco i jednocześnie niwelująco zmęczenia, niejednokrotnie Wam po prostu sprawdzi się pod makijażem, bo tutaj dajcie na pewno mniej podkładu i przebija taki przepiękny blask. Także rozwiązanie na to i teraz. Taki krem niejednokrotnie może być SOS, kiedy wybieracie się jeszcze po pracy gdzieś, macie już takie troszeczkę spojrzenie zmęczone i on przepięknie rozświetla, jednocześnie jest fantastyczną formą pielęgnacji i dodatkowo nawilży Waszą skórę, więc ona będzie taka elastyczna, nie będzie taka zmęczona pod wpływem właśnie korektora, podkładu, czyli takich produktów już kolorowych, które nakładamy. Ale pamiętajcie, że wtedy w tej strefie nakładamy odrobinę mniej tych produktów, bo już krem działa właśnie tak korygująco, więc to jest jego główne zadanie. Pokażę Wam emulsję, ponieważ bardzo często produkty, które zaraz po tonizacji nakładamy, dzięki swoim składnikom aktywnym, jak na przykład tutaj witamina C, mamy argininę dodatkowo i tokoferol, przepięknie nawilżą skórę, Rozświetlą i sprawią, że ona będzie taka elastyczna. Po prostu niwelujemy poszarzały kolory skóry. To jest bardzo ważne dla naszej cery, z uwagi na to, że ona dostanie taki szybki zastrzyk nawilżenia i rozświetlenia. Witamina C de facto tak działa i za każdym razem, kiedy nałożycie taką lekką esencję, ona się rozświetli. Od razu będzie lepiej wyglądał makijaż, bo nie będzie taki właśnie poszarzały, taki matowy, więc to jest naprawdę fantastyczne rozwiązanie, a dodatkowo ta konsystencja jest bardzo lekka, więc muszę Wam powiedzieć, że od razu, co jest dla mnie bardzo ważne, takie żelowe konsystencje sprawiają, że później lepiej się przykleja podkład, ta skóra jest taka bardziej taka nasączona, taka elastyczna, więc ja bardzo lubię w swojej pielęgnacji takie esencje i niejednokrotnie spotkałam się z tym, że potraficie bardzo hojnie na przykład spryskać buzię mgiełką, dać dużo esencji, niech on się wchłonie, wtedy na przykład nakładacie sobie maskę w płachcie albo używacie rollera i czekacie, aż ta pielęgnacja się wchłonie, nakładacie krem z SPF-em, no i gotowe, tak? Więc każdy z Was ma zupełnie inny patent na to, aby jej skóra wyglądała dobrze, więc koniecznie się podzielcie tym w komentarzach, jesteśmy bardzo ciekawe. Jestem ciekawa, czy zgadniecie, o jakim kosmetyku mówimy, że jest bombą witaminową. No oczywiście, że serum. To jest kosmetyk, który przede wszystkim jest silnie skoncentrowany, o wiele bardziej niż same kremy. I to właśnie kremy stanowią okluzję, aby nic nam nie odparowało, jeżeli chodzi o serum. Przede wszystkim bardzo często ma konsystencję żelową, która się szybko wchłania. Serum ma być leciutkie. Niejednokrotnie nakładamy od razu bezpośrednio filtry, pomijamy ten krok nakładania kremu, chociaż Wam pokażę bardzo fajne opcje i też niezwykle dla mnie budżetowe. Uważam, że te kremy naprawdę mają w ogóle ciekawą konsystencję, ale też szybko się wchłaniającą i taką pozostawiającą mega gładką skórę. Natomiast tutaj znajdziemy przede wszystkim czystą formę witaminy C, przepięknie rozświetli, ale uwaga, pamiętajcie, że cery wrażliwe powinny sobie wykonać kilka prób nakładając to serum. Natomiast tutaj mamy oczywiście rozświetlający niacynamid, mamy betainę, która przepięknie wygładza, nawilża i regeneruje skórę. No i myślę, że bardzo docenicie to serum za taką rozświetlającą formułę. Od razu Wasza skóra, ja korzystając od lat z marki Jumiso, zauważyłam, że bardzo lubię produkty z witaminą C tej marki, takie właśnie rozświetlające, balansujące, bo one jednocześnie ładnie nawilżają skórę, ale i też przepięknie rozświetlają. Tutaj mamy też dużo witamin. No i co jest ważne, właśnie takie drobne linie ekspresji, drobne zmarszczki zostaną natychmiast wygładzone, więc serum warto mieć w swojej pielęgnacji. Jeżeli jeszcze nie macie takiego kosmetyku i często stawiacie tylko i wyłącznie na krem, zobaczcie, jak wprowadzenie serum da Wam taką dużą dawkę przede wszystkim rozświetlenia, no i to będzie ogromna zmiana dla skóry. Muszę Wam powiedzieć, że jestem bardzo zaskoczona ilością składników aktywnych zawartych w kremach Esfolio. To jest nowość, która mi się też bardzo spodobała i chciałam, żebyście przetestowały sobie te kremy, bo one raptem kosztują 30 zł, a mają bardzo ciekawą formułę, tak jak Wam wcześniej wspominałam, one się szybko wchłaniają, ale zobaczcie, tutaj na przykład w wersji witaminowej mamy przede wszystkim trehalozę, skwalan, niacynamid, ekstrakt z rokitnika zwyczajnego, pojawia się wyciąg ze śliwki kakadu, mamy wyciąg z rokitnika, Ekstrakt z owoców słodkiej pomarańczy i ekstrakt zielonej herbaty, który również wykazuje działanie tonizujące, nawilżające, no i szereg fantastycznych antyoksydantów. To samo dzieje się w postaci wersji z propolisem, czyli bardzo lekka, żelowa konsystencja. Tutaj mamy taki efekt właśnie glow skin, brightening, czyli rozświetlenie. Pamiętajcie o tym, że propolis również powinien pojawić się w Waszej pielęgnacji, jeżeli borykacie się z przebarwieniem, macie naruszoną barierę hydrolipidową, a to bardzo często się wiąże z tym, że mamy poszarzały, matowy kolor skóry i nasza skóra wręcz potrzebuje tych składników aktywnych, które by ją rozświetliły, a propolis działa jak, wiecie, propo i polis, czyli mur ochronny, który jednocześnie chroni naszą skórę przed ubytkami, przed przesuszeniem i ją naprawia. Działa odżywczo, niezwykle naprawczo. Także te dwa kremy są fantastycznym rozwiązaniem, w super cenie, także nie proponuję Wam niczego drogiego, ale jednocześnie myślę, że to będą Wasi też ulubieńcy, bo jednocześnie szukacie też budżetowej pielęgnacji, ale uwaga, taka pielęgnacja również się wiąże z tym, że będą tutaj kluczowe składniki aktywne, które pozwolą przede wszystkim nawilżyć i odżywić Waszą skórę, no i co jest ważne, również redukować problemy, jakimi są obrzęki. Takie konsystencje również nadają się do lodówki, także możecie śmiało zrobić sobie zapas. Kultowa marka, a jednocześnie wisienka na torcie tego filmu, czyli seria Cica Vital od marki VT Cosmetics. Tutaj mamy maski w płachcie, które są zamknięte w boksie i tam jest schowanych aż 30 sztuk. Dodatkowo mamy krem, który ma konsystencję żelową. Niejednokrotnie sprawdzi się cerą tłustym, mieszanym, skłonnym też na przykład do przesuszeń. Wiatr, słońce to są również czynniki zewnętrzne, które na to wpływają, ale skóra też przez te czynniki, zobaczcie, szybciej się przetłuszcza. Także ja przynajmniej to zauważam u siebie, dajcie znać, jak jest u Was. Mamy również tonik i oczywiście serum. Także kompleksowo 4 kluczowe produkty, które dbają o nawilżenie i rozświetlenie Waszej skóry. No i zaczynając od składników aktywnych, czyli mamy kompleks Cica, dużo wąkroty azjatyckiej, ukojenie, regeneracja skóry, a przede wszystkim, jeżeli macie cerę trądzikową, to fantastycznie będzie redukować drobne niedoskonałości. No i co jest ważne, przebarwienia, nawilżenie i redukcja świecenia skóry. Tutaj za to jest odpowiedzialny niacynamid i mamy dużo kwasu hialuronowego, który również nawilża skórę i niejednokrotnie redukuje problem ze świeceniem się. Także ta konsystencja powinna Wam się bardzo spodobać, bo jest taka żelowa, przyjemna. Dla mnie ten krem powinien spokojnie zamieszkać w lodówce, jeżeli chcecie dodatkowego ukojenia i redukcji właśnie tych obrzęków o poranku, ponieważ jak zadziałacie maską w płachcie, płatkami pod oczy, ewentualnie rollerem, a później nałożycie taki chłodzący krem, czy spryskacie buzię mgiełką, która jest po prostu zimna, na maksa przyjemna, to zobaczcie, ile już wniesiecie do kompleksowej pielęgnacji swojej skóry. Także mam nadzieję, że nasze polecajki i przede wszystkim sprawdzone produkty, które pojawiają się w naszej pielęgnacji, testujemy dla Was te produkty, Wam się sprawdzą i koniecznie dajcie znać, co u Was się już pojawiło, co już testowało się, co znacie, a co macie ochotę wypróbować. Także subskrybujcie kanał LaRose. Ja się z Wami żegnam i oddaję w kolejnym odcinku głos Karolinie.